Szybkie jedzenie, tak zwane jedzenie z prochu. Czy warto? Z pewnością z opisu możemy wyczytać, że jest to pełnowartościowy posiłek, który w ciężkich momentach może nam uratować tyłek. Powiedzmy sobie szczerze, w tego typu produktach no wygląd nie jest tak bardzo istotny, najważniejsze jest chyba, jak to a smakuje i dwa, czy nie ma tych grudek przy rozmieszaniu tego produktu.
I czy nie śmierdzi?
Okej. Przygotowanie powinno być, w sumie jest dość proste, po prostu mleko. Zobaczymy, jak to się...
Mam liznąć.
No dobra. Gdzie to tak? Przygotowanie tego powinno zająć nam trzydzieści sekund.
Właśnie liczymy na moim zegarku.
Właśnie. Na pewno się nie spóźni.
One eternity later.
Mm, mm. Mm, masz. Już mam jakieś...
Mm, no, <laughs> jak, jak Makłowicz.
Mm, mm.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Ogólnie na co dzień, prawdopodobnie jako taki posiłek ekstra, jest to naprawdę fajna opcja.
Albo owsiankę z tym zrobić.
Bardziej albo owsi- albo właśnie owsiankę tym zalać.
Też mega pychotka. No.
Naprawdę jest to mega, mega opcja.
Mhm.
Konsystencja też jest bardzo spoko i wydaje mi się, że można tym takim posiłkiem naprawdę się najeść.
Wyżywić całą rodzinę.
Albo nawet dwie, zależy z jakiej części świata są.
Tak. Dokładnie.
Say what?
Tak czy inaczej, dajcie znać, co wy uważacie o takim jedzeniu. Moim zdaniem zdało test śpiewająco, jest to na pewno o wiele lepsze, aniżeli było kilka lat temu.
Koniec akcji!